Uszanowanko kolarskie wariaty, niezmiennie oczywiście Wojtek z tej strony. Jak widzicie, jest zima, są piękne zimowe warunki. Słoneczko mi świeci na twarz. Śniegu mamy może nie za dużo, ale wystarczająco, żeby sobie pojeździć i żeby się nie zabić i żeby to nie było męczące. I dzisiaj naszła mnie taka refleksja, żeby porozmawiać coś na temat tego, jak ludzie kwalifikują się jako różni cykliści, szufladkują się w różne takie kategorie i w sumie są z tego dumni. Ale czy warto? No to posłuchajcie. Jak widzicie, jestem nie na gravelu, nie na szosie, tylko na rowerze górskim, dokładnie XC, Rockrider XC500. Genialna, świetna maszyna, lekka, na świetnych komponentach i co najważniejsze, z dożywotnią gwarancją na ramę. Ale niestety jej nie w tej specyfikacji już generalnie nie produkują, a szkoda, bo to byłby killer, jeśli chodzi o rynek rowerów XC. Ale nie na temat tego roweru dzisiaj, a dzisiaj na temat tego, jak ludzie kwalifikują się jako różni właśnie różne typy kolarzy, cyklistów, rowerzystów, jak zwał, tak zwał. Niektórzy się uważają za górali, bo są góralami, jeżdżą na góralach, ale to nie tylko, że są góralami, bo są górale, którzy jeżdżą na rowerach XC, tak jak na przykład ten rower, jeżdżą też na rowerach trailowych, jeżdżą sobie po górkach i się z tego cieszą. Jeżdżą sobie też na enduro, na all mountain, napierdzielają, haratają sobie po różnych bike parkach i są z tego dumni. Oczywiście powinni być, bo jeżdżą na rowerach, no a rowery to oczywiście, jak wszyscy dobrze wiemy, jeden z najlepszych sportów na świecie. Inni w ogóle omijają takie ekstremalne wycieczki i jeżdżą sobie na rowerach typu gravel albo rower szosowy, co nie znaczy, że oczywiście to jest nudne. Jest jeden problem, bo otóż jeśli tacy ludzie jeżdżą tylko na jednym typie rowerów, no to się ograniczają i uważają, że ten swój typ kolarstwa, z którego korzystają, z którego czerpią radość, no to jest jeden, jedyny, najważniejszy i najlepszy, kropka. A to nieprawda. Bo otóż jazda na czymś takim też będzie sprawiać frajdę. Oczywiście nie będzie to takie szybkie jak na szosie. Natomiast No powiedzcie mi, czy na szosie pojedziecie sobie w taki teren? No wydaje mi się, że nie. Oczywiście na gravelu ktoś bardziej uparty dałby sobie radę tutaj, żeby sobie pojechać. Natomiast bardzo mało, szczerze powiedziawszy, osób z tego korzysta. I jedyne co robi, to jeździ sobie albo po szuterku, albo jeździ sobie no po drodze, korzystając z gravela jako z roweru zimowego. Ja też tak korzystam, aczkolwiek o jeździe zimą też coś na temat tego nakręcę, bo to też mi się naszła taka ostatnio rozkmina na ten temat. No i właśnie to jest problem, bo jak ludzie szufladkują się i uważają, że coś jest jedyne, co wybrali, jest jedyne dobre, słuszne i reszta to jest głupi i się nie znają, no to tak bardzo się ograniczamy, a przecież to nie jest tak, że no może nie do końca, ale to nie jest też tak, że jeden rower wystarczy. Na przykład ja mam teraz 7-8 rowerów, w sumie dawno nie liczyłem, ale coś koło tego i każdy lubię. Co prawda to nie jest tak, że na wszystkich jeżdżę równomiernie, bo jeśli chodzi o stosunek, to najwięcej w życiu przejechałem oczywiście na szosie. Nie tyle kilometrów, co może bardziej godzin, ale w sumie kilometrów też, no bo nie oszukujmy się, na szosie zrobi się więcej kilometrów na godzinę niż na takim XC-ku, choćby nie wiem, jakby się miało dobrą nogę. Natomiast najwięcej, no tak jak mówię, najwięcej zrobiłem na szosie. No i to jest moja miłość szosa. No, uwielbiam szybką jazdę po drodze. Dla niektórych może to być nudne, dla mnie jest to fascynujące i jest to świetny trening, bo później czujesz się zmęczony, czujesz się... To jest taki katarzis dla mnie. Natomiast na gravelu ostatnimi czasy, przez ostatnie 2 lata, w sumie jeżdżę więcej niż na szosie, natomiast na góralu już trochę mniej. Aczkolwiek ten trend też zaczyna się powoli zmieniać, co zauważyliście na przykład oglądając moją relację z moich wakacji na Chorwacji, który ten rower też tam był i jak widać dał sobie jakoś dobrze radę w tamtych warunkach i jeździ dalej, aczkolwiek krajobraz troszkę się zmienił, ale frajda z jazdy pozostała taka sama. I o co mi chodzi? Chodzi mi o to, że zamiast sobie kupić następny rower taki sam, może warto byłoby się zastanowić i sobie może nie od razu kupić, ale jest dużo wypożyczalni, żeby sobie wziąć, przetestować taki jeden typ roweru, a nuż widelec może się okazać, że ci się to odmieni i będziesz chciał jeździć sobie na takim oto prześwietnym rowerku. Jazda też na innym typie rowerów sprawia, że jesteśmy po prostu lepszymi bikerami. Dzięki jeździe na przykład takim rowerze XC Będziemy mieć lepszą koordynację na rowerze, będziemy potrafili się lepiej zachować w jakichś trudniejszych sytuacjach, no bo tutaj na takim rowerze, no siłą rzeczy w takich warunkach, no będziemy musieli się wykazać trochę większymi umiejętnościami. A jak wyćwiczyć lepsze umiejętności? I jeżdżąc na takim rowerze, po prostu. Natomiast jeśli chodzi o szosę, to też nie jest tak, że to jest bez sensu, bo szosa jest świetnym rowerem, żeby sobie potrenować swoją wydolność. Jak pewnie zauważycie, nie tylko kolarze zawodowi, szosowi z World Touru jeżdżą sobie na szosach, ale niektórzy jeżdżą sobie na przełajach, a niektórzy jeżdżą sobie nawet w XC. Są tacy przecież w końcu multidyscyplinarni kolarze jak Mathieu van der Poel, Tom Pidcock, Wout van Aert i tak dalej, którzy jeżdżą nie tylko na szosie, ale Mathieu na przykład ostatnio wygrał po raz siódmy albo ósmy raz Mistrzostwa Świata w przełajach. No on w sumie zaczynał od przełajów, ale on też, Mathieu też startuje w cross country, może nie tak wielkimi sukcesami, ale i tak na bardzo wysokim poziomie. Natomiast Thomas Pidcock, no to kolarz szosowy, wygrywa na szosie, kolarz przełajowy, zdobył Mistrzostwo Świata w Ameryce, nie pamiętam gdzie konkretnie. No i też jest mistrzem olimpijskim, jeśli chodzi o kolarstwo cross country, po prostu. I bierzmy sobie takich właśnie kolarzy za wzór, no bo oni się nie ograniczają do jednego typu kolarstwa, dzięki czemu w tych trudniejszych momentach, na przykład na szosie, przeważnie się jeździ po takim niezbyt wymagających terenie, ale jak coś potrzeba, no to taki kolarz sobie da radę. Z drugiej strony też kolarze, którzy jeżdżą zjazdowo, no to może się wydawać, że tutaj nie trzeba większej wydolności, nie trzeba pedałować na szosie, na gravelu czy na XC i po prostu sobie jeżdżą. A to jest błąd, no bo wbrew pozorom i zjazdy, no to też wymagają od nas dużej wytrzymałości, no bo jest to po prostu męczące i jeśli sobie to po prostu zaniedbamy, no to kończy się to między innymi tym, że po prostu w połowie zjazdu będziemy musieli się zatrzymać, no bo nie damy rady. No i właśnie to jest problem, że jeśli korzystamy tylko z jednego typu kolarstwa, no to po pierwsze się ograniczamy, po drugie mamy niejako też braki w innych kwestiach, które nie są tak często zauważalne w danym typie kolarstwa. No i tak koniec końców, bo nie chcę, żeby to był długi filmik. Jeśli jeździsz na szosie, to kup sobie górala Jeśli jeździsz sobie w XC, kup sobie szosę. Jeśli sobie jeździsz na gravelu, to kup sobie co chcesz. Bo tak na dobrą sprawę to już nie wiem, w którą stronę chcesz iść. Prawdopodobnie jeśli zacząłeś od gravela, jeździsz na gravelu, no to prawdopodobnie bałeś się kupić szosę, ale teraz powiem Ci tak, jest na odpowiedni moment, żebyś sobie kupił szosę i się przekonał, że to nie jest żaden strach i też na niej fajnie jeździć. Także jak widzicie, jazda tylko na jednym typie roweru to ograniczanie samego siebie. Oczywiście, no to kwestia też pieniędzy, no bo nie oszukujmy się, rowery są drogie. No ten nawet w swojej kategorii cenowej, on jak w 2020, on był gdzieś mniej więcej, on i tak kosztował mało w porównaniu do tego, co on oferował, natomiast i tak to było dużo. Natomiast są też tańsze alternatywy, dzięki czemu można sobie spróbować innego typu kolarstwa. Na przykład jeśli masz szosę i nie potrzebujesz tak na dobrą sprawę kupować następnej szosy, bo będziesz szybszy o kilkanaście sekund na dystansie kilkudziesięciu kilometrów, a to jest niewiele. Jeśli się nie ścigasz, no to nic ci to tak naprawdę nie da, a kupowanie nowego roweru to taka trochę hedonistyczna twoja zachcianka. Natomiast jeśli sobie jesteś szosowcem, kupisz sobie taki rower, no to masz takie możliwości, że jeśli chodzi o jazdę, żeby sobie wyjść na rower i po prostu pojeździć sobie nie tylko to, co jeździsz cały czas, ale eksplorować takie piękne tereny. A nuż zauważysz sobie w swojej okolicy takie tereny, których nawet nie widziałeś na oczy i nie wiedziałeś, że mieszkasz w takim pięknym miejscu. Także moi drodzy kochani, nie ograniczajmy się. Kupmy sobie więcej niż jeden rower, bo ile w sumie taki miłośnik kolarstwa powinien mieć rowerów? N plus 1, czyli N to jest liczba tych rowerów, które masz, plus jeszcze jeden, czyli trzeba sobie kupić następny. Oczywiście nie popadajmy też w takie skrajności, jak na przykład ja i mam za dużo rowerów, znowu, bo muszę je znowu posprzedać, bo mam tego znowu za dużo, więc w sumie by się przydało zmniejszyć moją ilość, aczkolwiek dalej się staram, żeby się to zmniejszyło, aczkolwiek z drugiej strony staram się, żeby to się zaś zwiększyło, bo mam też głupią przypadłość, że lubię sobie z nudów poskręcać jakiś rower i oczywiście dzielić się z Wami tymi moimi skręconymi rowerami i tym, jak się z tym męczę, ale na szczęście na wizji nie przeklinam, bo w sumie to by mi YouTube <laughs> Zamknął kanał, jakbym to wam pokazywał, jak się denerwuję czasami przy niektórych rowerach, a niektóre czasami są naprawdę denerwujące. Także kochani, kupcie sobie więcej rowerów, kupcie sobie rowery innej klasy niż macie i cieszcie się z jazdy na rowerze. I to by było na tyle. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę, trzymajcie się, no i do zobaczenia. Jeździcie dużo na rowerkach, oglądajcie moje filmy, no i rzecz jasna, subskrybujcie kanał. Na razie trzymajcie się i do następnego razu. Hej, a ja jadę dalej.